Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Ostatnio mało nagrywam historyczno-językowych odcinków, ale to nie znaczy, że moje zainteresowanie tą tematyką zmalało. Więc dzisiaj omówię odmianę typu w Niemczech, we Włoszech, na Węgrzech. Kiedy mówimy o mieszkańcach Niemiec, Włoch i Węgier, odmieniamy następująco. Lubię Niemców, lubię Włochów, lubię Węgrów. Rozmawiamy o Niemcach, rozmawiamy o Włochach, rozmawiamy o Węgrach. Całkiem zwykła odmiana. Ale kiedy mówimy o państwach, odmieniamy tak. Nie mam nic do Niemiec, nie mam nic do Włoch, nie mam nic do Węgier, jestem w Niemczech, jestem we Włoszech, jestem na Węgrzech. Nagle mamy inne formy, mimo że w innych przypadkach odmieniamy te słowa tak samo. Więc skąd się wzięła ta odmiana dla państw? Dzisiaj odpowiem na to pytanie. Najpierw formy do Niemiec, do Włoch i do Węgier. Jest to końcówka zerowa, jak torba, toreb, książka, książek. Brak końcówki jest końcówką. Niemcy, Włochy, Węgry jako kraje to pluralia tantum, czyli rzeczowniki, które występują tylko w liczbie mnogiej. W dopełniaczu liczby mnogiej zerowa końcówka występuje w przypadku rodzaju żeńskiego i nijakiego. Torba, ale nie mam żadnych toreb. Książka, ale nie mam żadnych książek. To są rzeczowniki rodzaju żeńskiego. I jeszcze rodzaj nijaki. Pudło, ale nie mam żadnych pudeł. Lustro, ale nie mam żadnych luster. Kiedy mówimy o pluraliach tantum, nie zastanawiamy się, jakiego rodzaju teoretycznie jest dany rzeczownik. Dlatego na przykład mamy frytki, ale nie wiadomo, czy to jeden frytek, czy jedna frytka. Chyba częściej mówią jedna frytka, ale spotkałem się też z jednym frytkiem. Ale jeśli mamy się zastanawiać, jak jeden frytek czy jedna frytka, to Niemcy, Włochy, Węgry jako kraje, to jakiego rodzaju rzeczowniki? O tym powiem później. A teraz formy w Niemczech, we Włoszech i na Węgrzech. To jest dziwna odmiana, której raczej nie znajdziemy w innych wyrazach. Chyba poza tymi trzema jest tylko w niebiesiech, obok odmiany w niebiosach. Ale to też jest raczej archaiczna forma. To jest wyjątek w odmianie, ale jeśli chcemy się zagłębiać w tematy językowe, to warto mieć taki odruch. Hmm? Wyjątki, czyli pewnie historyczne pozostałości. Tutaj też nie jest inaczej. Końcówka ech to dawna odmiana dla rzeczowników rodzaju męskiego i nijakiego. Kiedyś mówiliśmy o kociech zamiast kotach, o leciech zamiast latach, o grzeszech zamiast grzechach. Mniej więcej do szesnastego wieku ta odmiana była normą, ale potem zaczęła zanikać. W przypadku niektórych krajów, które mają identyczne formy w nazwie państwa i nazwie mieszkańców, ta stara końcówka się zachowała, żeby rozróżniać formy według znaczenia. Na uczelni w Polsce słyszałem też, że kiedy jeszcze Prusy były, występowała też odmiana w Prusiech. Jestem w Prusiech, ale rozmawiamy o Prusach jako o mieszkańcach. Jeszcze ciekawe jest to, że w przypadku Czech jest odmiana jadę do Czech, ale nie mówi się jestem w Czechach, przynajmniej dzisiaj. A to taki sam warunek jak Niemcy, Włochy i Węgry.
A teraz wrócimy do pytania, które na razie pozostało bez odpowiedzi. Jakiego rodzaju są rzeczowniki Niemcy, Włochy i Węgry? Skoro w odmianie występuje końcówka ech, to rodzaj żeński odpada. Rodzaj nijaki też chyba odpada, bo w mianowniku liczby mnogiej nie ma końcówki y, przynajmniej dzisiaj. I chyba też nie ma nazwy kraju, która ma rodzaj nijaki. A rodzaj męski? Właśnie to pasuje. Ale ktoś może powiedzieć, że wtedy nie pasuje odmiana do Niemiec, do Włoch, do Węgier, bo zerowa końcówka nie występuje w dopełniaczu liczby mnogiej w przypadku rzeczowników rodzaju męskiego. Ale czy na pewno? Nie. Jeśli tę odmianę też traktujemy jako archaiczną, to wszystko się zgadza, bo dawniej rzeczowniki rodzaju męskiego miały zerową końcówkę w dopełniaczu liczby mnogiej. Jest kot? Nie mam żadnych kot. Mniej więcej tak się odmieniało. Właśnie pozostałością tej odmiany jest wyraz dotychczas, bo współcześnie to byłoby dotychczasów. Dlatego do Niemiec, do Włoch, do Węgier też mogą być. W polskiej fonetyce i morfologii historycznej Witolda Mańczaka właśnie jest napisane, że te nazwy państw teoretycznie należą do rzeczowników rodzaju męskiego. I tak to są pluralia tantum, więc nie ma za bardzo sensu dyskutować o rodzaju, ale ta logika ma sens. Czyli już mamy odpowiedź na pytanie. Dlaczego mówimy do Niemiec, do Włoch, do Węgier, w Niemczech, we Włoszech, na Węgrzech, kiedy mówimy o państwach? Bo to są końcówki archaiczne. Kiedy odmiana się zmienia przez rozwój językowy, starsze końcówki, które kiedyś były standardowe, albo znikają całkowicie, albo stają się wyjątkami w nowym systemie. I tutaj właśnie widzimy drugi przypadek. Dlatego wyjątki w języku są ciekawe. Jeśli tylko się zainteresujemy nimi, możemy odkryć coś, co wcześniej pomijaliśmy nieświadomie. W komentarzach napiszcie, jakie wyjątki wydają wam się dziwne. Może będę miał pomysły na kolejne odcinki. Cześć!
傘をたたみ空を見上げてみると、光の雨が僕に降り注いでいる。頭を覆ってた。